Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i witam dzisiaj w jakimś takim, myślę, że wstępnym poradniku dotyczącym mistycyzmu oraz po części zarabiania. Mistycyzm jest to jedna z profesji głównych w Corepunku. Mamy cztery profesje crafterskie, mamy mistycyzm, weaponsmithing, który będę omawiał następnie, konstrukcję oraz alchemię. Coś, co będę pokazywał też na przykładach, dlatego trwa to też tak długo, ponieważ przygotowywuję zazwyczaj większą ilość materiałów. Po pierwsze, sam mistycyzm jest to profesja, którą zajmujemy się tylko i wyłącznie po to, by wytworzyć specjalne runy. Na przykład takie jak Scar, bądź też Wolf, bądź też Lamprey, bądź też Steel Gates, albo Stonewalla, Vigora, Dark Horse'a i tak dalej, i tak dalej. Po pierwsze, ja tutaj się zajmuję tym, że uzbierałem sobie na około 30 takich run i będę teraz je sobie crafcił masowo, zobaczymy też, co tego wyjdzie. Natomiast potem również zaklnę sobie jednym najlepszym Lampreyem oraz jednym najlepszym Steel Gatesem, dwa z moich najlepszych artefaktów, czyli prawdopodobnie ten oraz ten, tak żeby po prostu, tak mi się wydaje, te dwa sobie zaklnę, tak żeby po prostu wzmocnić moją postać dodatkowymi cechami. I teraz tak o, za każdym jednym razem, kiedy zaklnę sobie Steel Gatesem, będę miał dodatkowe elementy. W ogóle już zaczniemy sobie crafcić. Czyli 15 Steel Gatesów oraz 15 Lampreyów. I teraz tak o, dlaczego nie tworzę na przykład Wolfów oraz Scarów, skoro one nie wymagają od nas dodatkowego surowca, takiego jak Transparent Leaf albo Giant Feather? Z tego powodu, że tak naprawdę ani Scar, ani Wolf nie sprzedadzą się w dobrej cenie. Ja po części robię te przedmioty po to, żeby je posprzedawać za golda. Jak widzicie, 14 golda za sell price. Znajdując dobrego kupca na markecie, możecie tak naprawdę nawet osiągnąć trochę więcej, więc warto będzie, jeżeli po prostu znajdziecie sobie odpowiedniego kupca, któremu będziecie mogli to opchnąć, tak? Co oznacza, że 10 takich run możecie sprzedać za 140 golda średnio. Oczywiście, tak jak widzicie, ja też nie mam wyekspionej postaci, to jest jedna z też rzeczy, dlaczego robię mistycyzm na jednej postaci, na jednym z altów, weaponsmithing będę robił na drugim, konstrukcję na trzeciej postaci, a alchemię na czwartej i tak dalej, i tak dalej. Tak, żeby po prostu nie mieszać ich, a dzięki wspólnej skrzynce możemy to wymieniać, tak? Poza tym mam też również znajomych, tak jak widać, gram teraz nawet z nimi, więc dosyć łatwo jest się powymieniać, jeżeli na przykład brakuje nam czegoś i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przy 100% dopiero wchodzą unikatowe rzeczy. Fajnie, mamy Steel Gatesa zielonego, tak? O czym jeszcze należy wspomnieć? Mistycyzm to moim zdaniem jedna z najlepszych profesji, jeżeli chodzi właściwie o zarabianie. Dlaczego? Po pierwsze jest dostępna, po drugie mamy na nią receptury, po trzecie bezproblemowo możemy zdobyć na nią surowce, ponieważ nie wymagają jakiegoś specjalnego grindowania. Tak jak możemy zobaczyć, composite material tworzony z juty, jewelry wood tworzony z tree rootów, ceramika tworzona z Ancient Fossili oraz jewelry bone tworzone z bonesów, tak? Czyli dla osób, które nie wiedzą, mamy tutaj po kolei jutę, nie wiem, co to jest juta, tkanina, Dodatkowo mamy do tego jeszcze korzenie drzew, mamy do tego antyczne skamieliny oraz do tego jeszcze kości. Więc spoko, tak? Na dodatek należy też wspomnieć o tym, że butchering, znaczy w ogóle wszystkie te profesje opierają się na czterech różnych profesjach, tak? Czyli mamy trochę butcheringu, trochę herbalizmu, trochę loggingu oraz trochę miningu, czyli potrzebujemy wszystkich różnych profesji. Jest to fajne teraz z tego powodu, że mamy wspólnie dzieloną skrzynkę, co oznacza, że możemy to sobie na spokojnie wydropić. Następną sprawą, o której należy wspomnieć, jest to, że okej, czyli dwa się nie udały, nie ma sprawy. Trzy się nie udały, jak widać. Następną rzeczą, o której można wspomnieć, jest to, że jest to najłatwiejsza profesja na chwilę obecną do wykonywania, z tego powodu, że tak jak wspomniałem, mamy receptury. Podobne ceny oraz podobny zakres surowców, czy też podobną ilości surowców mają chipy. Chipy, które możemy znaleźć w broni, jednak chipy do broni, pomimo tego, że mają trochę inne surowce, co też jest ciekawe, niestety nie mamy dostępnych dla nich receptur. Te receptury trzeba po prostu znaleźć w świecie, wydropić, bądź też odkupić od jakichś NPC-ów w miastach. Często należy się po prostu przebiec, poszukać, być może coś znajdziecie. Receptury wcale nie są jakieś nadzwyczajnie rzadkie, ale faktycznie trzeba po prostu mieć farta z RNG, bo inaczej nie da się na chwilę obecną w innych miejscach tego szukać, tak? I moim zdaniem jest to bardzo fajna sprawa, tak? Jak możecie też zobaczyć, na mistycyzmie dostajemy dosyć dużą ilość doświadczenia oraz expa. Ja przed chwilą miałem początek poziomu, teraz jak widzicie po 14, po 20 expa dostajemy, zwłaszcza za te zielone runy, więc no, ja wiem, moim zdaniem całkiem, całkiem ciekawie, tak? W tym momencie już mój ekwipunek jest wart około 200-300 golda, które możecie potem przekazać dla innych postaci, które macie i które po prostu będą mogły sobie to sprzedać. Także to też jest metoda na przekazywanie sobie przedmiotów, znaczy swojej własnej postaci, bądź też jeżeli macie setny procent, możecie, znaczy setny poziom specjalizacji, który wymaga bardzo dużo tych craftów, około 200 czy tam 300, możecie przekazać takiego rodzaju chip dla innej osoby, znaczy runę dla innej osoby i wtedy ta osoba też może je sprzedawać. Więc warto jest mieć w swojej ekipie dobrego mistyka, który będzie się w tym specjalizował. Tak? Na chwilę obecną mamy tylko i wyłącznie dostępne też, jak możecie zobaczyć, 3 tiery zaledwie tego mistycyzmu, a te runy wzmacniające nasze artefakty są bardzo potężne. Drugą sprawą, o której należy wspomnieć, jest to, że możemy mieć zaklęte naraz tylko i wyłącznie dwa artefakty z naszego ekwipunku, co oznacza, że nie możemy mieć 6 różnych efektów na 6 różnych artefaktach. Możemy mieć tylko i wyłącznie dwa. To jest coś bardzo ważnego, o czym należy wspomnieć. Mamy teraz wytrupione. Przesortujemy sobie.
I możemy teraz zobaczyć. Steel Gatesy zrobiły się 3, Lamprey zrobił się tylko i wyłącznie 1. Mniej więcej powinny być one posegregowane, jeżeli już je sortujecie, w zależności od tego, ile one tam mają skuteczności, tak? Więc teoretycznie te najlepsze powinny być u góry, a te najgorsze powinny być na dole. Jednak tak jak widzimy tutaj zasięg tych punktów nie jest wcale jakiś specjalnie duży, więc po prostu mamy w rzadkości tylko i wyłącznie to. Dobra, ok. Teraz tak, jedno z tych Steel Gatesów zaklinamy sobie. Jeden artefakt, jak widzicie, inskryptowanie runy oraz drugi wkładamy sobie w drugi. Nie możemy wkładać też dwóch takich samych, także pamiętajcie, żeby czasami tego nie stakować. To moim zdaniem będzie bardzo duża podstawa, jeżeli chodzi o mistycyzm. Tak jak zobaczyliście, 14 golda, tak, możemy sprzedać sobie po 19. Świetnie, tak? Także świetna opcja na zarabianie, świetna opcja na zdobycie dodatkowej kasiory. Te jak gdyby proste runy możecie sobie kupić właśnie tutaj u Mortimera Gloomswortha w miasteczku. I moim zdaniem to jest bardzo dobra metoda na zarabianie. I tak jak powiedziałem, te runy możecie przerzucić do ekwipunku, wziąć je na innej postaci, tylko tutaj problem się pojawia, że taki, że no nie zaklinajcie nimi przedmiotów czasem z początku, ponieważ są one przypisane do waszej postaci. Dopiero zróbcie to w tym momencie, w którym macie 100% efficiency, żeby móc dzielić się tymi runami nawet z własnymi postaciami. Przynajmniej myślę, że taki jest zamysł. Być może jest to możliwe, ale nie jestem pewny. Więc no cóż. Tak szczerze powiedziawszy, to nawet muszę się zastanowić, czy czasem takiej runy nie mógłbym dać mojej innej postaci. Zaraz to sprawdzimy. Także zostańcie jeszcze na chwilę. Ja sobie wrzucę taką jedną runę. Damy ją na jakiegoś mojego alta. I zobaczymy, czy taki Lamprey jest możliwy do przekazania swojej własnej postaci. Nie wiem, jak z innymi postaciami, musiałbym się spytać znajomego, czy akurat będzie mógł. Natomiast jeżeli wrzucimy tutaj Steel Gatesa oraz Lampreya, powiedzmy sobie, i teraz przeskoczymy sobie na inną postać, to będzie ciekawe. Na pewno wiem, że mogę je wyjąć sobie z ekwipunku, bo to już sprawdzałem. Natomiast zaklinania oraz czy to będzie działać przez niewyszkolonego craftera? No, nie jestem pewien. Być może ten system też do końca nie działa, więc też jest coś, o czym warto wiedzieć. Dobra, weźmy sobie... Kto jest w mieście? W Golden Field Town. Jest Wali. Dobra, wejdźmy sobie do świata i zobaczmy. To jest dla mnie coś bardzo ciekawego. To muszę przyznać, że tutaj no, jestem ciekawy, jak to będzie. A jeżeli faktycznie mogę sobie zakląć te rzeczy tym, ok, to wtedy by oznaczało, że potrzebujemy tylko i wyłącznie jednego mistyka na wszystkie nasze postacie. Oraz ewentualnie... Nie no, bo nie możemy tym tradować z innymi graczami, tak mi się przynajmniej wydaje. Muszę to jeszcze zbadać. Niemniej jednak, podchodzimy sobie do skrzyneczki.
Mamy jakiegoś rodzaju artefakt. Zakładka to była druga. Weźmiemy sobie lampreja, weźmiemy sobie co? Ok. I powiedzmy sobie, że zaklniemy sobie przedmiot ten. Możemy. Ok. Więc tak naprawdę, tak jak możecie zobaczyć, chcecie wzmocnić swoją postać, zróbcie sobie mistycyzm, zróbcie sobie runę, możecie nawet przekazać pierwszą runką innym. No i oczywiście, tak jak można też zobaczyć, te runy możemy również sprzedawać. Po 20 nawet, tak jak można zobaczyć, tak? Ogromna ilość kasiory, tak? Także mówię, opłaca się po prostu robić to. I tak jak możecie zobaczyć, to jest gotowy chip, natomiast szukacie czegoś takiego u normalnych kupców razem z chipami, jeżeli chodzi o broń. Ja postaram się to zrobić, jeżeli chodzi o poradnik dotyczący broni oraz chipów. Natomiast na chwilę obecną, tak jak mówię, mistycyzm macie bardzo prosto. Nie umiecie robić mistycyzmu i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy po prostu mieć odpowiednią umiejętność, czyli mieć na przykład tutaj możliwość stworzenia sobie stunwalla i jak widzicie, selling price tego to 14, tak? Jeżeli zrobimy sobie Nascara, to mamy selling price 001, co oznacza, że nie opłaca się tego robić. Tylko i wyłącznie te przedmioty, które są właśnie w tej klasie cenowej, tak? Także pamiętajcie po prostu, żeby sobie sprawdzać opłacalność tego craftu z mistycyzmu, tak? No i co? No to tyle na dzisiaj. No mam nadzieję, że wiedza Wam się przyda, tak? Hej!